Tak wyglądają najlepsze wyspy graczy na OneBlocku, a wszystko zaczyna się zawsze od OneBlocka. Z racji, iż nigdy nie grałem na tym trybie, zastanawiałem się, czy w dwadzieścia cztery godziny da się zbudować porządną wyspę przynoszącą stały zysk z jakichś, powiedzmy, automatycznych farm i tak dalej. Postanowiłem to sprawdzić, także witam was na OneBlocku. Na start oczywiście zrobiłem moją własną wyspę. Według mojej wizji to miejsce w przyszłości będzie tętnić mechanizmami przynoszącymi ogromne ilości pieniędzy. Ale na początku musimy zacząć od rozwalenia OneBlocka. A, no i oczywiście od odebrania kitu G V I P. Żartuję, żartuję, spokojnie. Chodziło mi o kit gracz. W tym filmie na razie nie planuję wydawania żadnych prawdziwych pieniędzy. Wszystko będzie się działo z perspektywy zwykłego gracza. No dobrze, jak pewnie się domyślacie, mimo iż pierwszy raz gram na OneBlocku, to przed nagrywaniem filmu pokusiłem się o poproszenie jednego z najlepszych graczy o wytłumaczenie całej mechaniki tego trybu, bym mógł jak najbardziej efektywnie wykorzystać moje dwadzieścia cztery godziny. Dlatego na początku zamiast rozwijać moją wyspę, udałem się na spawna, a następnie na farmę, gdzie zbierałem marchewki i ziemniaki. Te na bieżąco sprzedawałem do momentu, gdy było mnie stać na zakup siekierki i kilofa. Całość zajęła mi dwadzieścia trzy minuty, a teraz dzięki tym narzędziom mogłem zdecydowanie szybciej niszczyć generator. Nasz OneBlock z czasem będzie się ulepszał, zmieniając swój motyw. Czym wyższy poziom OneBlocka, tym lepsze przedmioty możemy pozyskać. Chwilę kopałem, ale jedna rzecz nie dawała mi spokoju. Cały czas na czacie ludzie spamili, że zapraszają na swoją zarabiarkę. Nie wiedziałem, czym jest rzekoma zarabiarka, więc stwierdziłem, że to sprawdzę. Przeteleportowałem się na wyspę jakiegoś gościa. Okej, jesteśmy i nie wiem, o co tu na razie chodzi. Dobra, zakupiłem trzydzieści dwa bambusy za czterdzieści dolarów. I teraz mogę sprzedać je za osiemdziesiąt. Aha, dobra. Te tak zwane zarabiarki to fenomen tego trybu. Słuchajcie, progracze, którzy posiadają wielkie farmy bambusów, umożliwiają kupno bambusów od nich po zaniżonych cenach. Działa to tak, że wszystkie bambusy z farmy spływają do tych skrzynek i po kliknięciu w tą tabliczkę możemy kupić określoną ilość bambusów po określonej cenie z danej skrzynki. Potem pod ukośnik sklep możemy sprzedać te same bambusy znacznie drożej. Teraz pewnie w waszej głowie rodzi się proste pytanie. Jaki to ma sens? Otóż bogaci gracze posiadają tak wydajne farmy, że po prostu nie nadążyliby z ręczną sprzedażą tych bambusów. Z tego powodu można odkupić je od nich po niższych cenach. W tym układzie każdy wychodzi na plus. Taka zarabiarka to świetna metoda na zdobycie pierwszej kasy. Po niedługim czasie przeniosłem się do innego gościa, który oferował jeszcze niższe ceny. W trzydzieści minut zarobiłem dwieście tysięcy dolarów. Wróciłem do siebie, gdzie przez chwilę kopałem OneBlocka, do momentu, gdy postanowiłem rozbudować swoją wyspę. Musiała być ona ładna, bo mimo wszystko będę tutaj spędzał większość mojego czasu. Coś tam kombinowałem, aż w końcu wyszło mi coś takiego. Jak na to, że moje umiejętności budowania są na ujemnym poziomie, to byłem w miarę zadowolony. Tak, wiem, że jest to zwykłe kółko, ale uwierzcie mi, że dla mnie zbudowanie czegoś takiego wcale nie jest proste. No dobrze, jakoś to zaczyna wyglądać i słuchajcie, teraz zajmiemy się czymś grubym. Przynajmniej tak to widzę w głowie, że to będzie coś grubego, bo wybudujemy farmę bambusów. Oczywiście, by zarobić jak najwięcej kasy, ta farma musi być jak najbardziej wydajna, także bierzemy się za budowę. Nie chciałem jednak robić małych plantacji, tylko od razu uderzyć z grubej rury. W lekko ponad pół godziny zrobiłem podstawę dla farmy. To dlaczego jest ona taka dziurawa, opowiem zaraz. Na razie musiałem zbudować kolejną platformę pod tą platformą.
Wymagało to zdecydowanie więcej pracy, ponieważ musiałem tutaj wylewać mnóstwo wody, a w dodatku cała ta konstrukcja miała nieregularny kształt. Na koniec trzeba było jeszcze zrobić windę na górę. Okej, system zbierania itemów chyba właśnie skończyliśmy. Pokażę wam, jak to działa i czy w ogóle to działa. Także zejdziemy sobie najpierw na dół. No i słuchajcie, tutaj będą nam spadać bambusy. One elegancko będą transportowane wodą w to miejsce i wlatują tam. Tam jest zrobiona winda, która je zawozi u góry i potem trafiają do tych skrzynek. Ale w ogóle zobaczmy, czy na pewno to w ten sposób działa. Bo wyrzucam sobie jeszcze tutaj jakieś deseczki, zobaczymy, czy przyjdą nam tam na górę. I uwaga, powinno być w tej skrzynce. Wszystko się zgadza, dobrze. A zatem teraz będziemy mogli przejść do posadzenia bambusów i stworzenia maszyn latających, które będą je ścinać. To trochę zajmie. Najpierw kupmy sobie potrzebne przedmioty. Dobra, mamy. I teraz pójdziemy sobie do kopalni po redstone. Cyk, cyk, cyk. Wracamy na wyspę. No i właściwie możemy powoli brać się za budowanie maszyn latających. Oczywiście odpalę sobie poradnik, bo bez tego byłoby ciężko. Okej, pierwsza latająca maszyna zrobiona i pytanie, czy będzie działać, tego się przekonamy. Na razie sobie ładnie leci, no ale wiadomo, że ważniejszym pytaniem jest to, czy odbije się od tamtąd i wróci z powrotem, co nie? Okej, powinno się zatrzymać i teraz jak postawię tego trapdora, powinno wrócić. No i wraca. I teraz chyba będzie to się tak dziać w kółko. Powiększyłem jeszcze trochę farmę, posadziłem bambusy i równo w piątej godzinie wszystko odpaliłem. Udałem się na górę, by sprawdzić wydajność tej konstrukcji. Okej, jest w miarę spoko. Wlatuje bambusik. Chcę w ogóle zobaczyć, jak tutaj to płynie. Tak, zobaczcie, cały czas przepływają te bambusy przez tą półpłytkę. No i co, na razie zbudujemy taką kolejną maszynę, a potem przejdziemy do kolejnych ciekawych metod. Mowa oczywiście o metodach zarabiania kasy. OneBlock jest o tyle unikalnym trybem, że jedyne co nas tutaj ogranicza, to nasza własna kreatywność. Będziecie mieli okazję przekonać się o tym w dalszej części filmu. Na razie jednak zająłem się dokończeniem całej farmy. Po godzince roboty skończyłem. To da mi całkiem spore pole do popisu, bo teraz nie muszę dosłownie nic robić, a cały czas ogromne ilości bambusów będą wpadać na moje konto. Także teraz skupiłem się na powiększeniu wyspy, by móc postawić na niej kolejną ciekawą konstrukcję. Tym razem miała być to prosta farma mobów ze spawnera. Budowa przysporzyła mi kilka trudności, lecz koniec końców tak to się prezentuje. Także kupujemy spawner świń, bo wydaje mi się, że to jest najbardziej opłacalne. Możemy kupić na razie trzy takie sztuki. Raz, dwa, trzy. No i słuchajcie, na tą chwilę plan jest taki, że po prostu ręcznie trzeba zabijać. Wszystko działa, zobaczcie, tutaj mi spadają do schowku. Ej, osiem pork chopów? Aha, bo te świnie się stakowały, jakby zrobiły się trzy. Jeden pork chop za cztery i pół dolara, okej. No i do tego dochodzi fakt, iż zaraz będziemy mieli kolejne spawnery, bo zobaczcie, cały czas ta farma bambusów to sobie pasywnie zarabia. To jest właśnie piękne w tym OneBlocku, no po prostu rozwijacie taki swój biznes. Wiadomo, możecie tutaj budować sobie też ładne rzeczy. Stawiamy sobie kolejny spawner i będzie to powoli coraz lepiej działać. W ogóle przez to wszystko zupełnie zapomniałem o głównym elemencie OneBlocka.
O OneBlocku. Chciałem nadrobić moje zaległości, więc przez pewien czas kopałem generator. Tak jak wspominałem, na tym etapie nie leci z niego nic szczególnego, ale wraz z wyższymi poziomami to ulegnie zmianie. Niestety kopanie generatora wydawało mi się bardzo nieefektywne. Itemy zaśmiecały mi ekwipunek, co jakiś czas respiły się moby i tak dalej. Zresztą, skoro jest to centralny element wyspy, to trzeba go jakoś wyróżnić. Z tego powodu postanowiłem zbudować system obsługi do owego generatora. Oczywiście wszystko musiało być jak najbardziej estetyczne, bo poniekąd o to chodzi w OneBlocku. Końcowo stworzyłem coś takiego. Dzięki temu teraz, kopiąc OneBlocka, przedmioty automatycznie trafiały do skrzyni, a moby w bezpieczny i pokojowy sposób były spalane. Dzięki sprzedaży stale rosnących bambusów zakupiłem kolejny spawner świń i ruszyłem z powrotem do mojego pokoiku kopać generator. Dobra, ej, porespiły się te moby, one tak średnio wpadają do tej lawy, ale w sumie mi to wisi. Mamy trochę itemów, ale generalnie nic ciekawego. W porównaniu do większości graczy dalej byłem dość ubogi. To skłoniło mnie do decyzji o rozbudowie mojej bambusiarki, bo na razie miała ona dopiero jedno piętro. Dobra, teraz już dwa piętra. Muszę jeszcze zrobić tutaj maszyny latające i wszystko zacznie śmigać. Ponad trzydzieści minut później oficjalnie skończyłem. Bambusy wpadały z olbrzymim tempem. Jeszcze trochę i może ja również będę musiał zrobić własną zarabiarkę. Do mojego spawnera świń dodałem ogniska, które automatycznie zabijały respione moby. Kopałem chwilę one blocka, aż... Ej, w ogóle widzę, że zaczęły nam się pojawiać pustynne rzeczy i czekajcie, slash motywy. Jesteśmy aktualnie na pustyni i z czasem nasz one block staje się coraz mocniejszy i potem będzie się serio opłacać go kopać. Obsydian nawet się tutaj pojawił. Trzy minuty później naszła na mnie myśl, że powinienem powiększyć moją wyspę. Po wykonaniu tego zadania wróciłem do kopania one blocka, na bieżąco sprzedając bambusy. Nagle postanowiłem, iż zdobędę anarchiczny odłamek. Do czego on służy? Potem wam opowiem. Generalnie jest kilka sposobów na jego zdobycie, a jednym z nich jest rozwijanie umiejętności. Obecnie istnieją ich trzy rodzaje: rolnictwo, walka i górnictwo. Wykonując dane czynności, zdobywamy kolejne poziomy umiejętności, a co dziesięć leveli jako nagrodę otrzymujemy anarchiczny odłamek. Udałem się więc na spawna, aby zbierać marchewki. Jednak, żeby zmaksymalizować zysk z mojej rozgrywki, na wyspie postawiłem multikonto, przez co gdy ja byłem na spawnie, bambusiarka cały czas działała. Na OneBlocku takie multikonta są legalne. A, no i właśnie, zamiast nagrania z farmienia marchewek, nagrała mi się perspektywa mojego multikonta. Niestety nie możecie tego zobaczyć, ale po dziesięciu minutach biegania po farmie zdobyłem odpowiedni level umiejętności rolnictwa, za co otrzymałem anarchiczny odłamek. Jednak z jego jedną sztuką i tak nie zrobię zbyt wiele, więc na razie wystawiłem go na rynek za pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I tak, potem powiem wam, o co chodzi z tymi odłamkami. Na razie jednak wróciłem na wyspę, gdzie sprzedawałem ogromne ilości bambusów. A i w ogóle elytrę, którą wcześniej mogliście zauważyć w moim ekwipunku, zakupiłem w sklepie za czas za trzy godziny gry. Aktualnie wybrałem się na cmentarzysko, gdzie co chwilę respią się zombiaki. Eliminując je, zwiększamy umiejętność walki oraz istnieje szansa, że z takiego zombiaka dropnie nam anarchiczny odłamek. Niemniej jednak nie mam cierpliwości do tak monotonnych czynności, więc po niedługim czasie wróciłem na wyspę do jakże ciekawszego zadania, czyli do kopania one blocka.
W międzyczasie wpadłem na pomysł, w jaki sposób mógłbym zarobić dodatkowe pieniądze, jednak do realizacji tego planu potrzebowałem enchantingu, który zakupiłem w sklepie. Swoją drogą tak częste sprzedawanie bambusów ze skrzynek zaczynało mnie męczyć. Ale na razie nie jest to ważne. Wracając do tego enchantingu, nie mogłem od tak postawić go w zwykłym miejscu. To jest OneBlock, tu wszystko musi wyglądać estetycznie. Dlatego też wykonałem taką oto śliczną altankę. Jakbyście pytali, to tak, jest to w stu procentach mój własny pomysł. Teraz potrzebowałem jeszcze trzydziestego levelu, także udałem się ponownie na cmentarzysko walczyć z zombiakami. Tam spotkałem innego gracza, który nagle napisał do mnie: Cześć, czy mógłbyś proszę opuścić ten teren, bo trochę mi przeszkadzasz. Tylko napisał to w troszeczkę mniej kulturalny sposób. Troszeczkę. Niestety community Minecrafta jest dosyć toksyczne i po prostu trzeba pogodzić się z istnieniem ludzi, którzy zwyzywają was, wasze rodziny i wszystkich bez żadnego powodu. Najlepiej na to w ogóle nie reagować i po prostu nie zniżać się do ich poziomu. Po nabiciu levela wróciłem na wyspę i najpierw jak zwykle sprzedałem kolejną partię bambusów. Następnie... Okej, enchantujemy nasz pierwszy kill off i jest spoko. Spróbujemy to wystawić za pewnie jakieś piętnaście koła. A właśnie, bo nie powiedziałem wam, o co w ogóle chodzi z tym enchantingiem. Generalnie jako taką dodatkową czynność chcę enchantować kill offy i wystawiać je na rynek, jak pewnie się domyśliliście. Okej, tu jest za dziesięć tysięcy taki kill off, jest za jedenaście tysięcy też efficiency cztery. Dopiero potem jest za piętnaście, więc te dwa kilofy sobie kupimy. Będzie nasza taka mini inwestycja. Okej. Najpierw wystawię jeden za piętnaście tysięcy, żeby, wiecie, był tylko on na rynku, albo w sumie czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No i jak on nam zejdzie, to wystawimy sobie dwa pozostałe. W ogóle nie wiem czemu, ale raz na jakiś czas moje maszyny po prostu przestawały działać. Możliwe, że jest to spowodowane tym, jak bardzo obciążają one serwer i czasem przez to się zawieszają. Nie do końca jestem pewien, ale naprawa ich jest zazwyczaj bardzo prosta. Po niedługim czasie kilof mi się sprzedał, więc wystawiłem kolejny. To naprawdę wydaje się spoko metodą na zarobek. Powiększyłem jeszcze wyspę i generalnie zająłem się takim lekkim udoskonalaniem terenu. Dodatkowo udało mi się odkryć pewien trik pozwalający na szybszą sprzedaż bambusów. Jakiś czas później zajrzałem na rynek. O kurde, to jest chyba dobra oferta. Ej, to będzie mój pierwszy pracownik, pierwszy minion. Właśnie kupuję mojego pierwszego miniona. Dobra, postawmy go tutaj. On chyba na razie musi postawić ten węgiel, a potem automatycznie, nawet gdy nie jestem na serwerze, czyli mogę być w szkole, gdziekolwiek mogę mieć wyłączony komputer, on będzie zbierał dla mnie węgiel, tylko to jest jedynie pierwszy poziom i on ma tutaj jedynie trzy miejsca, czyli może zebrać mi maksymalnie trzy staki tego węgla, ale z czasem będzie można ulepszać miniony. Ej, ale dobra, mamy kolejne źródło zarobku, chociaż aż czterysta tysięcy na niego wydałem. To jest dosyć dużo. Jak się później okaże, taki węglowy minion nie jest super inwestycją. Ale istnieją na przykład anarchiczne miniony, które najlepszym graczom przynoszą ogromne zyski, nawet gdy są offline. I właśnie za sześćdziesiąt cztery anarchiczne odłamki możemy wylosować takiego miniona albo dropnąć go z anarchicznej skrzynki. Kolejne chwile spędziłem kopiąc generator, po czym zajrzałem, co tam słychać u mojego pracownika. Wydobył on sześć sztuk węgla, które sprzedałem za piętnaście dolarów.
Następnie dalej kopałem one blocka i ulepszałem wygląd wyspy. Przyznajcie, że zdecydowanie lepiej to wygląda. Potem zorientowałem się, że... Ty, ej, stop, dlaczego tu nie lecą kompletnie żadne bambusy? What? O co chodzi? Czemu tu jest tyle bambusów? Nie, coś się tu woda wylała. Patrzcie, teraz? Teraz, oj, wszystkie ładnie popłynęły. Tylko pytanie, od ilu to trwało, ale trudno, nawet jak coś tam straciłem, no to nic teraz nie zrobię. Ale dobrze, że nawet się teraz zorientowałem, a nie później, nie? Dalej nie zgadniecie, co robiłem. Jeszcze bardziej wszystko upiększyłem. Teraz to już w ogóle wygląda to tak ładnie, czysto, schludnie. Podoba mi się. Swoją drogą mam sporo kasy, jestem ciekaw, czy... O, dosłownie w tym momencie sprzedał się mój przedmiot na rynku. To właściwie oznacza, że powinienem robić kolejny kill-off, bo jest to opłacalne, ale nie mam levela niestety aktualnie. Ale w ogóle zobaczmy ulepszenia mojej wyspy, to ja tu mógłbym ulepszyć. Limit pistonów, na razie mi to nie przeszkadza. Limit spawnerów, no limit spawnerów już osiągnąłem, ale te spawnery one są takie średnie. Ja obliczyłem, że żeby zwrócił mi się jeden spawner, musi, muszę mieć jedną podwójną skrzynię zapełnioną tymi mięskami, nie? A idzie to dosyć wolno, mimo tego, że mam pięć spawnerów, więc one mi się jeszcze pewnie nie zwróciły nawet. Aby móc enchantować kolejne kilofy, udałem się na sesję kopania one blocka. Co jakiś czas leci z niego exp. Po dosyć długim czasie osiągnąłem trzydziesty piąty poziom generatora, co odblokowało motyw kopalni i przyspieszyło zdobywanie expa. Na moim koncie znów uzbierało się sporo kasy, dlatego zdecydowałem się na zakup ulepszenia ilości spawnerów, a następnie dokupiłem pięć spawnerów owiec. W ogóle tak się zastanawiam, czy jakbyśmy sprzedali wszystko z tych skrzynek, bo tego jest mnóstwo, no to kurczę, na przykład taki lapis, po ile chodzi lapis? Wezmę takie rzeczy, które na sto procent da się sprzedać, czyli jakieś lapisy, melony, diaksy, dużo mam diaksów, okej. Mam teraz dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy i zobaczymy, ile będę miał, jak sprzedam dosłownie wszystko. Ej, sporo z tego dostałem, mam teraz dwieście sześćdziesiąt trzy, a dalej jest sporo tego lapisu do sprzedania i tych innych rzeczy. A ja tak sobie myślę, że przydałoby się coś zrobić, o, w ogóle mi się tu właśnie przed chwilą musiała zatrzymać ta farma. Tą stronę. Przydałoby się coś zrobić z tą bambusiarką, bo wygląda to okropnie. Jest też dosyć niepraktyczne, bo muszę co chwilę schodzić i naprawiać te farmy, no i to tak po prostu, no źle to wygląda. I chyba tym właśnie teraz się zajmiemy, powiększymy tą farmę i zrobimy, żeby ona była ładniejsza i może żeby się tak nie zatrzymywała, bo myślę, że mogę wiedzieć, czym to jest spowodowane. Oczywiście wy nie musicie przeżywać tego samego bólu co ja, tylko od razu zobaczycie efekt końcowy. trzy, dwa, jeden. No i teraz już naprawdę musicie przyznać, że widać, że jest to wyspa takiego porządnego gracza. Swoją drogą przyjrzyjcie się dokładnie, jak to wyglądało przed i po i spróbujcie odgadnąć, ile czasu mi to zajęło. Jak myślicie, dwie godziny, trzy, nie, cztery. Choć może na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale włożyłem w tą farmę ogrom pracy. No i było warto. Nie dość, że wszystko prezentuje się ultra estetycznie, to bambusy wpadają z błyskawicznym tempem. Na ostatnie trzy godziny mojej rozgrywki dla testu zakupiłem pakiet G V I P za sześćdziesiąt złotych. Z racji, że jest to mój serwer, to kwotę tą przekazałem na cele charytatywne. Na początek taki pakiet fajnie przyspieszy wam progres, ale gdy teraz go otrzymałem, to nie poczułem jakiejś wielkiej różnicy.
Główną zaletą były lepsze toolsy, dzięki którym będę mógł szybciej niszczyć OneBlocka. Oprócz tego dostałem trochę kluczy, ale generalnie ze skrzynek nie dropnęło nic szczególnie ciekawego. Powoli zbliżałem się do dwudziestej czwartej godziny, więc na koniec postanowiłem zrobić coś specjalnego. Zacząłem od powiększenia mojej wyspy, aby móc zrealizować moją wizję. Następnie wziąłem się za budowę, sami zobaczycie czego. Budowałem i budowałem, aż w końcu powstało coś takiego. Możecie zgadywać, co to jest. Choć wydaje mi się, że nie odgadniecie. Ogólnie rzecz biorąc, miało być to takie mini kasyno. Niestety moje umiejętności budowania nie odzwierciedliły dokładnie tego, co miałem w głowie, ale umówmy się, że w jakimś stopniu przypomina to kasyno. Skoro budynek skończyłem, to teraz trzeba było się zająć zrobieniem jakiejś gierki. Po krótkim przeszukaniu YouTube'a znalazłem fajny poradnik. Choć mechanizm wydawał się dość zaawansowany, to w rzeczywistości jego budowa okazała się wcale nie taka trudna i udało mi się z nią uporać w około godzinę. Kasyno skończone. Zobaczcie, tutaj są drzwiczki, ja otwieram gościowi drzwiczki. Tutaj zapoznaję się z zasadami. Oto wieża szczęścia. Zapłać dwadzieścia tysięcy dolarów i spróbuj swojego szczęścia w grze o milion dolarów. Każda kolejna nagroda jest dwa razy cięższa do zdobycia. Powodzenia. Tutaj ma tabliczkę, dzięki której może zapłacić mi dwadzieścia tysięcy dolarów. I wtedy ja za niego klikam ten guzik i zobaczcie, tutaj mamy różne nagrody. piętnaście tysięcy, pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, trzysta, tam jest pięćset i tam jest milion. I po prostu taka lampka, jaka mi się zaświeci, taką nagrodę zdobywam. Zobaczmy, czy w ogóle działa, bo teraz dosłownie pierwszy raz będę testował mechanizm. O, zdobyłem teraz pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jeszcze muszę włożyć do dispenserów te czeki. Te czeki i tak nie działają, będę musiał ręcznie przelewać. Klikamy kolejną grę i teraz uwaga. O kurde, ty, trzysta tysięcy dolarów. Ej, jakby tak serio było, to ja bym się nie wypłacił. O, teraz na przykład nic nie zdobyłem. Teraz zdobyłem tylko piętnaście tysięcy dolarów, a gra jest za dwadzieścia tysięcy dolarów. Teraz znowu nic. Więc no matematycznie ja powinienem zarobić, ale jeśli ktoś będzie miał duże szczęście, no to na przykład może trafić trzysta tysięcy dolarów, wtedy ja będę tak w plecy. Dodam jeszcze do droperów te, te kartki i chyba wszystko gotowe. Będziemy pisać na czacie, czy ktoś chciałby się tepnąć. W ogóle miejmy nadzieję, że ktoś się tepnie, bo mam już jedynie pięćdziesiąt minut mi zostało. Ty, oby się ktoś tepnął. Zaspoileruję wam, że z tym kasynem będzie dosyć ciekawie. Tak więc, tak jak już wspomniałem, zacząłem spamić na czacie wiadomością zachęcającą graczy do odwiedzenia mojego kasyna. Po zaledwie pięciu minutach znalazła się pierwsza ofiara. Ej, tepa się ktoś do mnie! Akceptuję. Polski trzy dwa jeden. Ej, co jest? Dobra. Okej, zapraszam cię do kasyna, koleżko. Tutaj masz zasady. Ej, stresuję się, nie wiem czemu, ale się stresuję. Czekaj, tutaj jeszcze ziomek, tutaj jeszcze przeczytaj. Dobra, widzi. Napiszę do niego to, jak grasz. Dobra, chyba myśli, zastanawia się. W cokolwiek. To kliknij na skrzynię. Musisz mi zapłacić stary dwadzieścia klocków, nie? Czekamy. Czekaj, muszę z banku wypłacić, dobra. O, zapłacił, dobra, doszły pieniądze. Dobra, teraz za ciebie kliknę ten guzik. No bo on nie może tego kliknąć, więc uwaga. Wygrał piętnaście koła, pay piętnaście tysięcy. Gram dalej. No to musisz, koleżko, jeszcze raz. To kliknij jeszcze raz skrzynię. Dobra, aha, zapłacił mi.
Uj, nic się nie udało wygrać. Nic się nie udało wygrać, kolega. Kolega jest zły. Sorry, stary, ale na tym polega ta gra. Musisz się nauczyć, kasyno zawsze wygrywa. Ale możesz zagrać jeszcze raz. Spróbuj swojego szczęścia jeszcze raz. Dobra. Uwaga. Oj, oj, oj. Przepraszam cię. Jeszcze raz. <laughs> Nie! Kupił kolejny raz. Uwaga. Nic znowu. <laughs> Kolejny raz kupił. No znowu nic, ej, bo to wygląda, jakby to było jakieś oszustwo. Nie wiem, czy mu się już kasa nie skończyła. Ale <laughs> masz pecha. X D D. Dobra, kupił chyba jeszcze raz. Znowu nie! Znowu nic! On napisał ja p***le. Czekaj, pokażę ci, że normalnie działa, tylko masz pecha X D. O, trzysta ka byś miał. Miałbyś trzysta ka. No ja pie... Dobra, gościu tutaj przeklina, jest wkurzony. Napiszę mu, że możesz grać jeszcze. Przewalił na razie sto koła, ale spokojnie, może przewalić jeszcze więcej, chyba że już nie ma. Ale zobaczcie, normalnie jakby grał dalej, to wbiłby te trzysta koła i byłby na plus. Czekaj, idę na swoją wyspę posprzedawać walentynkowe serca X D D. Dobra. Dobra, ja w sumie w międzyczasie będę dalej spamił, czy ktoś chce do mojego kasyna i zobaczymy, czy może kolejna osoba się tepnie, bo jak widać, ludzie są chętni, tak? Ale akurat nie polecam wam tego, no chyba że wiecie, macie tam jakieś drobne, chcecie się pobawić. No ale generalnie kasyno raczej zawsze wygrywa, więc... O, tepa się do mnie jakiś Lifis! T P accept Lifies. Ej, co jest? Jakim to się cieszy popularnością? Dobra, tutaj jeszcze masz za sobą, koleżko. Grasz? Tak. Okej, kupił, kupił, dobra. Klikam, stary. Puh. Oj, oj, oj. Nie wyszło. Dobra, ja jestem ciekaw, czy oni w ogóle kumają tą grę jakby, bo jak nie wiecie, o co tu chodzi, no to oni mogą nie kumać. Patrzcie, on na przykład jeszcze raz. No to musi... Dobra, okej, kupił, kupił, kupił. Znowu nic. <laughs> Patrzcie, jaki smutny. I mi się aż głupio robi. Okej, zapłacił znowu. Co jest? Jaki... Ej, ja mam takie szczęście akurat. Patrzcie, te... ej, ten gościu ma kasę. On chce się odkuć. Znowu nic, ale masz pecha X D D. To jest scam. Pokażę ci, że nie. Dobra, teraz pokażę mu testowe gierki. O. Zarobiłby pięćdziesiąt tysięcy, więc byłby na plus. Zarobiłby piętnaście, no byłby na minus, więc napiszę mu... Aha, znowu wpłacił! Ej, dobra, nawet nie zauważyłem. Ej, on jest napalony na tą grę. O, piętnaście koła. Grasz jeszcze. Okej, dobra, zapłacił, zapłacił, zapłacił. Okej, kolejne piętnaście koła. Dobra, on chyba znowu zapłacił, nawet się nie zorientowałem, ale chyba tak. Oj, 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 przykro mi. Ej, dobra, on... Ej, ile on... Ej, co, co jest? Ile razy zapłaciłeś? Pięć zapłacił, dobra, ma, ma pięć gier.
Nic. Druga gra. Trzecia gra. Czwarta gra. Piąta gra piętnaście koła. Dobra, jestem cały czas na plus. Ten typ chyba chciał naprawdę przegrać całe swoje pieniądze, ponieważ znów zakupił pięć gier, z których znów wyszedł na minus. Chociaż on tak naprawdę nie jest aż tak bardzo... Po pięć kupuje, okej, dobra. On tak bardzo nie jest w plecy, tak właściwie, bo... No bo nie jest tak bardzo w plecy, tam kilka razy pięćdziesiąt koła wygrał. O kurde. pięćset tysięcy. Ja pierdzielę. No nie możemy go oszukać, dobra, no płacę mu pięćset tysięcy. Dobra, ej, potrzymam go chwilę w napięciu. Dobra, nie no, przeleję mu to, bo... Nie, przelewaj to, dobra, masz. Chciałem zarobić na naiwności innych graczy, a jak na razie to ja byłem stratny. A wiecie, co działo się dalej? Ten chłop cały czas grał. Trafił sto dwadzieścia tysięcy dolarów, nieco później trzysta tysięcy, znów trzysta tysięcy i znów trzysta tysięcy. Przez to na koniec zostałem z długiem, aby go spłacić musiałem oddać mu cały kit G V I P-a. Jak widać, los mnie ukarał i to ja straciłem całe moje pieniądze. No cóż, chyba mi się należało. I tak oto zbliżamy się do końca. To były fajne dwadzieścia cztery godziny. Spodobał mi się OneBlock. Jeśli chcecie zobaczyć z niego kolejny film, to zasubskrybujcie ten kanał oraz zapraszam was, abyście sami pograli na OneBlocku, dostępnym oczywiście na moim serwerze anarchia kropka g g.